Tam w eurokołchozie niczego dobrego dla Polski nie należy się spodziewać i niczego, jak to niektórzy mówią, nie da się na dłuższą metę dla Polski ugrać. Dlaczego? Dlatego, że eurokołchoz to jest Zielony Ład, czyli zaoranie polskiego rolnictwa, zasypanie polskiego górnictwa. To jest pakt migracyjny, czyli jeżeli zostanie to, jak już się do tego zobowiązali rządzący w Warszawie, jeśli zostanie to wprowadzone, to będzie to oznaczało no po prostu, jak w banku, jak amen w pacierzu, skokowy wzrost statystyk gwałtów, morderstw, przemocy i rozboju z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Niemcy mają taką stronę internetową messerincidents.de. Zapraszam na tę stronę. Codziennie od rana do wieczora rośnie tam statystyka zamachów z użyciem noża, w praktyce często również toporka, siekiery. Jeśli Niemcy nie ogarniają, to państwo myślicie, że ogarną na zmianę Tusk z Morawieckim, Morawiecki z Tuskiem? No nie, oni nie ogarniają na poziomie układania worków z piaskiem, co przyznał sam Donald Tusk jesienią, kiedy uspokajał, jak powódź zalewała Kotlinę Kłodzką, że jakby ktoś zobaczył niemiecki mundur, to proszę się nie niepokoić, bo to będzie bratnia pomoc. Więc polskie wojsko chcą wysyłać na Ukrainę, nie mówią w każdym razie nie w tej sprawie, bo jeszcze nie wiedzą, co im tam bezalternatywni sojusznicy każą, a tu chcą sprowadzać uchodźców nachodźców, budować 49 centrów integracji. Ja w tym kontekście deklaruję żadnych centrów integracji na mojej wachcie, za mojej kadencji, co najwyżej centra deportacji. Ja nie chcę, żeby znikał naród polski. Ja nie chcę, żeby Polacy stracili własność jakąkolwiek, a do tego eurokołchoz zmierza. Dlatego jestem w sporze fundamentalnym, ideowym i zwracam uwagę na to tych, którzy się boją. Boją się powiedzieć nie. Bo niektórym wmówiono, że to jest taki koszt nieodzowny, który Polska musi ponieść, żeby nadążyć za postępem. Ja zwracam uwagę, że istnieje życie poza eurokołchozem. Z Białorusią <laughs> trzeba odnowić umowę o readmisji, a więc trzeba znormalizować stosunki. Znormalizować stosunki po to, żeby rozwiązać te bieżące problemy, zniwelować te bieżące ciśnienia, a w perspektywie, żeby robić dobre interesy. Jestem jako polski patriota przeciwnikiem narzucania Polakom zniewolenia pod różnymi pretekstami, czy to pandemicznymi, czy wojennymi, czy klimatystycznymi.
Pretekstami, ponieważ nie chcę, żeby Polacy przepłacali. Nie chcę, żeby Polacy byli łupieni w za wysokich podatkach i żeby polscy przedsiębiorcy, zwłaszcza misie, mali, średni, byli przygniatani ciężarem talmudycznej biurokracji eurokołchozowej i nie tylko. Ja po prostu chcę Polski, a nie landu eurokołchozowego. Chcę Polski, a nie Ukropolu, Ukropolinu, kolonii jakiejś stanu amerykańskiego, Republiki Sowieckiej czy Eurosowieckiej. Ja jako polski polityk i kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej mam psi obowiązek traktować to poważnie, na zimne dmuchać, nie być mądrym po szkodzie, tylko lepiej przed. I wie pan co, do tej pory mam taki czysty rekord. Ja się nie pomyliłem w ocenie zamordyzmu covidowego. Mijają właśnie 3 lata, od kiedy Włodzimierz Putin uleczył świat z pandemii. Z dnia na dzień. Pamięta pan? Okazało się, że wszystkie paszporty covidowe nagle nieważne, bo tutaj miliony ludzi wpuszczamy, prawda? Nie pomyliłem się. Nie pomyliłem się, podnosząc w roku już 21 w tamtej kampanii samorządowej w moim ówczesnym okręgu w Rzeszowie na Podkarpaciu podniosłem hasło moratorium imigracyjnego. A w roku 22 maszerowaliśmy, to były miesiące letnie już, maszerowaliśmy pod hasłem Stop Ukrainizacji Polski. Czy ja się pomyliłem, czy pomylili się ci, którzy mówili, że nie ma problemu? Nie pomyliłem się, tak? Odtrąbił Włodzimierz Putin mniemaną pandemię z dnia na dzień, a Donald Trump odtrąbił teraz całą wojnę. I pan widzi, jak w mediach reżimowych, prawackich, lewackich i TVP Dezinfo i WSI24, jak furkoczą te chorągiewki nerwowo na wietrze, bo jeszcze nie wiedzą, w którą stronę się obrócić. Jeszcze nie wiedzą, w którą stronę się obrócić. Poprzepalały im się zwoje w ogóle w ostatnich tygodniach mózgowe, tak? Siedzą świstaki, nawijają te zwoje, lutują pracowicie, no bo nie wiedzą, w którą stronę się obrócić. Ja przynajmniej nie byłem zdziwiony. W moich koncepcjach prawno-ustrojowych ja nie jestem ekscentrykiem. Ja nie wymyślam dziwów żadnych. Ja nie mam asa w rękawie żadnego jokera, tak? Ja tylko się upominam o proste, notabene w większości zapisane w Konstytucji zasady. O to, żeby była wolność, żeby było bezpieczeństwo, żeby tym się zajmowało państwo, a nie sprowadzaniem powszechnego niebezpieczeństwa na Polaków. Chciałbym poszanowania i tajemnicy lekarskiej, a ta została nie tylko pogwałcona, ale została po prostu skasowana przez reżim covidowy.
Polska ma tradycje wolnościowe. Wolność Tomku w swoim domku. My nie mamy nawyku zaglądania innym przez okno, wściubiania nosa w nie nasze sprawy, zaglądania czy do łóżka, czy do portfela. To socjalizm i rewolucja światowa nas podbechtuje do tego, żeby sprawy, wie pan, łóżkowe czy finansowe, żeby były wywlekane do przestrzeni publicznej, żeby jedni drugich tym zamęczali. Ja nie chcę państwa policyjnego, które ludziom wjeżdża na kwadrat o wczesnych godzinach rannych i odpytuje z tego na przykład kto czego używa, czy czego nadużywa.